Nie nowotwory i choroby układu krążenia, nie infekcje bakteryjne i nie cukrzyca, ale aborcja stanowiła najczęstszą przyczynę śmierci w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jak to możliwe, że w dwudziestym pierwszym wieku społeczna odpowiedzialność, współczucie i troska o słabszych przegrywają w starciu z radykalnym indywidualizmem i egoizmem? Aleksandra Kłos-Skrzypczak, Polskie Stowarzyszenie Obrońców Życia Człowieka. Zapraszam na kolejny odcinek projektu LIFE. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym przeprowadzono na świecie ponad czterdzieści pięć milionów aborcji. Gdyby uwzględnić używanie między innymi pigułek wczesnoporonnych, statystyki, zdaniem Światowej Organizacji Zdrowia, oscylują w granicach siedemdziesięciu trzech milionów aborcji rocznie, co daje średnio dwieście tysięcy zgonów dziennie. W samych Stanach Zjednoczonych prawie dwadzieścia procent wszystkich ciąż, z wyłączeniem poronień samoistnych, kończy się aborcją. Już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na świecie przerwano prawie milion trzysta tysięcy ciąż. W oparciu o statystyki należy wyraźnie podkreślić, iż aborcja nie jest kwestią prywatnych, religijnych przekonań, lecz jest problemem moralnym o fundamentalnym znaczeniu dla wszystkich ludzi. Nawoływanie społeczeństwa do refleksji czy rozumnej debaty jest trudne, gdyż istnieje przekonanie, że w przestrzeni publicznej nie rozmawia się o etyce czy moralności. Przyczyny tego są różne, przeważnie zaś uznaje się, iż obiektywna prawda moralna nie istnieje. W konsekwencji nie istnieją obiektywne kryteria zła i dobra. Liberalne, demokratyczne społeczeństwa opierają się na zasadzie tak zwanego nagiego forum publicznego, z którego usunięto moralną i religijną argumentację. Wspomniane nagie forum wyłącza wszystkie instytucje i osoby, które chcą podnosić pytania dotyczące celów, a nie tylko środków polityki. Powoduje to w szczególności wyłączenie wszelkich odniesień do religii. W takim zdewastowanym intelektualnie i moralnie środowisku każde stwierdzenie odwołujące się do moralności uważane jest za nietolerancję lub za anachronizm. Zapewne nigdy w żadnym państwie nie powstanie społeczeństwo, które będzie całkowicie pro-life, które każde nowo poczęte dziecko witać będzie z otwartymi ramionami. To cel maksymalistyczny. Mimo to w każdym wymiarze życia społecznego należy domagać się prawnych i moralnych roszczeń dla dzieci nienarodzonych. Zdaniem księdza Richarda Neuhausa prawo jest częścią życia, co więcej, jest częścią wspólnego doświadczenia, które nazywamy historią, do której zaliczamy też teraźniejszość. Prawo samo w sobie ma swoją historię. Dlatego społeczeństwo demokratyczne, w którym dąży się do poszanowania życia nienarodzonych dzieci, to twór bazujący na obowiązkach moralnych spoczywających na całej społeczności ludzi Kościoła.
Wobec postaw proaborcyjnych, jakimi charakteryzują się liczne organizacje międzynarodowe, rządy większości państw czy organizacje pozarządowe, na wierzących oraz na wszystkich ludziach zatroskanych o poszanowanie życia ludzkiego ciąży obowiązek służby życiu i obrony dzieci nienarodzonych. Zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej, śledzenia nas w mediach społecznościowych oraz subskrypcji kanału YouTube.